Yo, Addis Ababa, Antigua, Warszawa, Lipsk, Jamaica. Yeah! Muzyka pozwala ludziom żyć na całym świecie każdego dnia. Yeah! Sprawdźcie to tak! Ha! To pozwala ludziom żyć. Muzyka znów przerywa ciszę, sercem słyszę każdy dźwięk. I nieważne, kim chcesz być, bądź sobą, bądź dobrą osobą, ziom, muzyka to lek. To pozwala ludziom żyć. Muzyka znów przerywa ciszę, sercem słyszę każdy dźwięk. I nieważne, kim chcesz być, bądź sobą, bądź dobrą osobą, ziom, muzyka to lek. I ja pamiętam na początku pierwsze biby, jak to było. To co teraz za ósemkę, za dwie stówy się robiło. I nie bardzo obchodziło mnie to, najwięcej znaczyło, że nawijam dla wariatów i jest miło. Upłynął jakiś niedługi czas, pierwsze nagrywki M M F i Dread Squad. Zapłonął polski ogień, Elo Pioneer mój brat. Z W R zacząłem nowy temat, usłyszał o nas świat. A teraz każdy chce to mieć, chciałby dostać choćby część. Niektórym tak trudno to znieść, że nadaje ludziom sens to, co takie proste jest. Słyszałeś to, teraz już wiesz. To pozwala ludziom żyć. Muzyka znów przerywa ciszę, sercem słyszę każdy dźwięk. I nieważne, kim chcesz być, bądź sobą, bądź dobrą osobą, ziom, muzyka to lek. To pozwala ludziom żyć. Muzyka znów przerywa ciszę, sercem słyszę każdy dźwięk. I nieważne, kim chcesz być, bądź sobą, bądź dobrą osobą, ziom, muzyka to lek. Potem przyszły ciężkie czasy, worki ziela na koncerty. Chociaż coraz więcej kasy, pozostałem sobie wierny. Ci, co utracili klasę w błocie towarzyskich bredni, w świetle ognia, który palę, zawsze bledli. Uwierz mi, brat, na tej scenie jest tak, że melanż i kobiety niszczą ego jak rak. Ludzie myślą na spak, świadomości im brak. Słuchaj to, co mówię, to jest mój nowy track. A teraz wreszcie mam swój głos, zapodaję ludziom to, czego potrzebują i to, czego chcą. Bo pomaga znaleźć sens to, co takie proste jest. Słyszałeś to, teraz już wiesz. To pozwala ludziom żyć. Muzyka znów przerywa ciszę, sercem słyszę każdy dźwięk. I nieważne, kim chcesz być, bądź sobą, bądź Dobrą osobą, ziom, muzyka to lek. To pozwala ludziom żyć. Muzyka znów przerywa ciszę, sercem słyszę każdy dźwięk. I nieważne, kim chcesz być, bądź sobą, bądź dobrą osobą, ziom, muzyka to lek. To pozwala ludziom żyć. A każdy dzień i nieważne, kim chcesz być. Aha, muzyka to lek, to pozwala ludziom żyć. A każdy dzień i nieważne, kim chcesz być. Aha, muzyka to lek.